Cześć, mam na imię Ilona i witam na moim kanale. Początek maja w ogrodzie to kwitnące różaneczniki i azalie. Niektóre kwiaty przymarzły przy kwietniowych przymrozkach i nie cieszyły tak jak w zeszłym roku swoimi kwiatami. Do tego doszła walka z opuchlakami. Wydaje mi się, że co roku mam więcej tych robali. A i na niektórych liściach zauważyłam choroby grzybowe. Pierwszy raz zakwitł mój lilak odmiany variegata. Już myślałam, że nigdy nie doczekam się u niego kwiatów i że będę go trzymać z uwagi na piękne liście. Tradycyjny lilak biały też mnie nie zawiódł, a ten zapach w ogrodzie. Na początku maja pierwszy raz w tym sezonie skosiłam trawnik. Na początku maja zasiliłam nawozem mineralnym trawnik i rośliny kwasolubne, takie jak borówki, rododendrony czy iglaki. Gnojówka z pokrzyw to tani i naturalny nawóz. Podlewam nim chyba wszystkie rośliny i warzywa. Kiedyś wyrywałam pokrzywy i wykopywałam kłącza, ale dziś zapraszam je do ogrodu właśnie dla tego cudownego nawozu. W połowie maja wysiałam nowy trawnik. Jeszcze nie mam pomysłu na to miejsce, a taki zielony kawałek trawnika, ładnie przycięty, myślę, że doda urody i nie będzie straszył.
A tak wygląda trawka mniej więcej po 10 dniach podlewania oczywiście.
W przedogródku kwitły floksy i kilka czosnków. To miejsce będę starała się zmieniać, ale na razie postawiłam donicę z kwiatkami.
Niezapominajki. Zawsze uważam, by niechcący nie potraktować jej jak chwast. Takie drobne niebieskie kwiatki cieszą oczy, gdy kwitną i zatykają puste jeszcze miejsca w ogrodzie. Odnowiłam swoją starą studnię ogrodową. Wszystkie materiały prawie z recyklingu. Myślę, że postoi w ogrodzie jeszcze kilka lat, a farbą, która mi została, pomalowałam inne ozdoby z drewna w ogrodzie. Supertunię Vista powiesiłam na początku maja na werandzie. Gdy była groźba przymrozków, wnosiłam do domu lub szklarni. Mój biały klematis co roku ma więcej kwiatów. Tradycyjne orliki same się wysiewają. Niezawodne iryski mam jeszcze po mojej babci.